No cześć. Przyszedł czas na małe podsumowanie tego, co udało się zrobić w sobotę. A jest naprawdę sporo roboty podgonione, bo był u mnie kądziu. I wcześniej przygotowałem sobie listę rzeczy, które są do zrobienia i robiliśmy to wszystko z listy i wykreślaliśmy i muszę przyznać, że naprawdę niewiele rzeczy do zrobienia zostało. Czyli tak, co zostało zrobione? Łańcuch był nasmarowany i zakuty. Wykąpany w smarze grafitowym, jest już zamontowany. Jest troszkę naddatku na nim, ale to albo samo odpadnie przy obrotach koła łańcucha, albo jeszcze naddatek wytrę szmatą. Pedał hamulca kolidował delikatnie z silnikiem, został na gorąco podgrzany gazem i odgięty, także już teraz nic tu nie koliduje, wszystko jest ok. Położona została sprężynka, bo jej nie było. Na dobrą sprawę jeszcze hamulec nie działa, bo nie mam elementów tylnego, tylnego zacisku, tam brakuje takiej blaszki. Jeśli ona zginęła i zacisk jest całkowicie zdemontowany do czasu, aż to wszystko uzupełnię, te braki. Jest zamocowany tłumik. Z tłumikiem jest związana ciekawa historia. Znalazłem na portalu ogłoszeniowym gościa, który miał do sprzedania Mińska wraz z drugim w częściach. Zadzwoniłem do niego i powiedziałem, że chciałbym parę części od niego kupić. Akurat w sobotę będę przejeżdżał koło niego. Oczywiście się zgodził, spotkaliśmy się. Chciałem zakupić tą obiemkę łączącą kolanko z tłumikiem. Po czym pan zaoferował mi cały tłumik za trzydzieści złotych i kupiłem cały. Jest troszeczkę inny, ale bardziej mi się podoba. I tak jest zamontowany już na gotowo. Zamontowane jest mocowanie, to wszystko już fajnie sztywno to jest ulokowane. Kolanko wydechowe jest zabandażowane matą szklaną, później jest odrutowane, później idzie na to ekran taki z taśmy aluminiowej, później idzie taki mata, właściwie rownik chyba to się nazywa, z włókna bazaltowego i na to jeszcze raz idzie taśma aluminiowa. Także tak sobie zabezpieczyłem moją nogę przed poparzeniem.
Co dalej? E, kupiłem dwie oryginalne linki sprzęgła, jedna w zapasie. To jest zamontowane. Również u tego gościa, u którego kupiłem tłumik, kupiłem manetkę, e, przepraszam, klamkę sprzęgła, już taką, która e, jest do tego celu przewidziana, jest zamontowana również. Mhm, co tam jeszcze? E, zbiornik paliwa został przerobiony, założone kraniki, założone wężyki, podpięte już do gaźnika. E, założony taki prowizoryczny filtr powietrza. Może go pokażę. Prowizorki z reguły są najlepsze, także może on dostanie, może trzeba będzie go jakoś wyżej wyprowadzić, żeby się woda nie dostawała, ale takie coś jest. Tutaj jest podszlifowany kopnik, żeby nie zawadzał o ramę. Tutaj widać kraniki. Tu elementy układu zapłonowego, czyli jest założona cewka zapłonowa Yamaha Neos. Tam widać moduł zapłonowy. Docelowo nie wiem, czy będą takie elementy, bo jest jakiś problem z iskrą. Silnik mi kicha, prycha. Nie mogę tego utemperować. Nie wiem, zobaczymy następnym razem. Co się jeszcze, co się jeszcze z tym wymyśli. I chyba to tyle. Jeszcze może pokażę tutaj, jak się udało zrobić i jak działa. Płynnie działa, wszystko przesmarowane, nowa linka, sprzęgło na tą chwilę wygląda tak. Także to chyba tyle. Dziękuję i do usłyszenia.